Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku Czarek i jego wrażenia po tygodniu Suzuki Vstrom 650. Profesor Igor o podróży na Hel Yamahą TMAX 560. Krótki wywiad Pawła z zawodnikiem wyścigów klasycznych motocykli. Niezależnie od warunków, niezależnie od pogody, niezależnie od tego, że fruwają w powietrzu jakieś dziwne wynalazki, które przylepiają się do motocykla, robimy test motocykla V-Strom 650, niektórzy mówią V-Strom. Czarek, ty tak mówisz.
Ja tak mówię.
No właśnie, każdy ma swoją opcję. Trzeba by zapytać jakiegoś Japończyka, który jest szefem od marketingu od firmy Suzuki, czy mówi
Pewnie mówią jeszcze inaczej niż my, Olek. <laughs>
V-Strom. To jest motocykl mniejszy niż ten, który pojawił się już w programie. To jest młodszy braciszek dużej pojemności, 650, ale z uśmiechu na twarzy wnioskuję, że sprawdza się i w mieście, i pewnie da się polecieć nim w drogę.
Słuchaj, mam nawet na temat tego motocykla dłuższą historię, ponieważ no, posprawdzałem i tak naprawdę ten Suzuki V-Strom to jest w ogóle wersja XT z tego roku, z 22. On ma teraz tam chyba przebiegu około 400 km. To jest motocykl, model, który tak naprawdę już na rynku jest 20 lat prawie, albo 20 lat i w nim nigdy żadnych nie było rewolucji, w nim były ewolucje. Jeśli ktoś nie ma wymagań, jeśli ktoś nie chce bawić się w odkrywanie funkcji różnych motocykla, to naprawdę wsiada, jedzie i przede wszystkim ma z tego zabawę. To, o co w tym wszystkim chodzi.
Wiesz co, przyglądałem się rozwiązaniom kół. Bardzo fajnie rozwiązane. W niektórych firmach szprychy lądują poza oponą. Dzięki temu mamy bezdętkowe opony założone, co jest fajne, bo możemy jakąś pianką się ratować w trasie, jak złapiemy gumę. Tutaj rozwiązano to w ten sposób, że szprychy idą do wewnątrz. Bardzo to solidnie wygląda i podejrzewam, że będzie bardzo długo służyło. Następna rzecz, można nim zamontować kufry. Tu naprawdę można założyć kufry i proszę Państwa, co ważne, w wielu motocyklach, które oglądaliśmy, także słynny motocykl firmy z Milwaukee ma obciążalność 2,5 kg plastra, tutaj jest 10 kg.
10 kilo, tak.
To można coś zrobić i są od razu do niego dostosowane kufry, można je założyć, jak ktoś będzie chciał podróżować. Ja zastanawiałem się nad jedną rzeczą. Założono z przodu nieregulowalne zawieszenie.
I z tyłu tylko można je regulować. Ale pomyślałem sobie, to jest logiczne, no bo przód to przód. Jeżeli jedziemy z pasażerem załadowani kuframi, możemy sobie szybko przeregulować, nawet w czasie jazdy, bo to jest dostępne pokrętło. Szyba. <laughs> Regulowalna, ale dość archaicznie.
Tak, na śrubki nie ma takiej regulacji, że możesz sobie to podnosić automatycznie i sobie w trasę podnieść i podnieść komfort przy okazji. No ale tak naprawdę no, dla mnie jest to wystarczające i jakby, może być to minusem oczywiście, jak najbardziej, ale mi to w jeździe absolutnie nie przeszkadzało.
Wiesz to mniej elektryki, mniej problemów.
Tak.
Ta szyba, raz sobie ją ustawia, wszystko chodzi. Trochę mnie zmartwiła jedna rzecz, bo jest gniazdko zamknięte. Tak liczyłem na to, że jak otworzę, zobaczę dwa wejścia USB. No niestety trzeba stosować przejściówkę.
Nie ma, tak, nie ma tutaj USB, to też jest jakiś taki, może być to jakimś tam minusem, chociaż no ja też tak naprawdę, jeśli chodzi o mnie osobiście, to wyłączam, chowam telefony, wszystkie sprzęty, nie chcę się rozpraszać, po prostu jadę przed siebie, raczej jeżdżę raczej to jest też motocykl na krótkie trasy, bo ten model, te 1050, który testował Przemek, długie trasy jak najbardziej, wszystko się zgadza. Na krótkie trasy, gdzieś podjechać za miasto kawałek, no to wiesz, znasz okolice, nie potrzebujesz GPS-ów, nie potrzebujesz tam jakiegoś sprzętu, żeby wozić. Jakby jest okej, no ale przejściówka też nie jest problemem, żeby kupić. Co jeszcze? Ten motocykl ma 71 koni mechanicznych. Powiem ci, że tak, ma taki moment obrotowy, tak się fajnie zbiera, że byłem zaskoczony, jak czasami zerkałem na licznik, ile jadę. W ogóle też nie czułem tej prędkości, mimo tego, że jest bardzo fajna, bardzo wygodna pozycja. Jeśli siedzisz wyprostowany, jest bardzo wygodnie, wszystko masz pod kontrolą, są duże lusterka, w których wszystko widać. To jakby nawet ten opór powietrza, czyli szyba działa, po nim nie odczuwałem tej prędkości. <laughs> Nieraz byłem zaskoczony, jaką prędkość rozwinąłem.
Zaleta, wiesz, no światła są standardowe, tam nie masz żadnych diodowych, LEDowych oświetleń. Czy te światła wystarczają?
Nie jeździłem po zmroku, nie wiem. Z tego, co widziałem w garażu, jedynie w garażu, czy u nas w radiu, czy u siebie pod domem, jakby wszystko się zgadza. Nie były jakieś warunki, wiesz, że jedziesz nocą przez las i jest totalnie ciemno, no ale tak wydaje mi się, nie potwierdzę, że dają radę, że nie ma z tym problemu.
Nikt tutaj nie szalał, to znaczy nie stosowano jakichś bardzo wyrafinowanych przełączników na kierownicy. To wszystko jest low-costowe, ale dobre, sprawdzone. To jest też bardzo duża sprawa. Potężny obrotomierz, wyświetlanie prędkości już na cyfrowym wyświetlaczu.
Obrotomierz jest analogowy, więc w ogóle to też fajny bajer, mi się to podoba. Ja w ogóle lubię starsze modele motocykli. Jaram się tą Hondą RD03, do której pewnie kiedyś dotrę, kiedyś sobie ją kupię. I tam też tam tak jest trochę podobnie, że po prostu masz wszystko na swoim miejscu sprawdzone. I też tak jak mówiłem wcześniej, ten motocykl nie przechodził rewolucji. Wszystkie te części, to wszystko po kolei było rozwijane, to ewoluowało tak naprawdę.
Co też no, ma finalnie wpływ na cenę tego motocykla, która jest no, przystępna, bo też nie trzeba było co chwilę, wiesz, ścigać się z innymi markami, wymyślać coś nowego.
On jest tam standardem.
Dokładnie tak, nic więcej nie trzeba.
Pytanie o hamulce. Tutaj też nie poszaleli. Wszędzie widzimy Brembo, Brembo, Brembo. Tutaj są ich hamulce, które myślę, że też dają radę.
Wiesz co, przy tej mocy, przy takiej jeździe dają radę jak najbardziej. No nie są jakoś tam bardzo ostre, jakoś takie bardzo mocne, ale no każdy motocykl wymaga wyczucia. Każdy motocykl zachowuje się inaczej, pod różnym względem. Te hamulce też trzeba wyczuć. Jak poznasz je, to wiesz, na co możesz sobie pozwolić.
Kiedyś laliśmy do motocykla paliwa, ktoś mnie pytał, ile to pali. Mówiłem, nie wiem, bo mnie to nie interesuje. Zalewam, jadę. Czasy się zmieniły. Jak wygląda spalanie?
Ja jeżdżę nim już kilka dni i tak naprawdę wskaźnik od paliwa nawet nie drgnął. Wiem też, że ten motocykl pali dosyć mało. Po prostu. Też rozmawiałem z kolegami na ten temat i rzeczywiście te V-Stromy palą niedużo i to się potwierdza w tym, co widzę po tym wskaźniku paliwa. Rzeczywiście on po prostu nie śmie drgnąć tak na razie. Chyba że się coś zepsuło, <laughs> nie wiem.
Nie sądzę. Jak mówiłeś, konstrukcja sprawdzona, wszystko to działa. Tak. Plastiki wyglądają solidnie. Tak naprawdę powiem ci, że nie można się do nich przyczepić. To jak jest obudowany, jak jest to wszystko pozakładane i ten dziób z przodu. Wszystko sprawia wrażenie dopracowanego, zrobionego porządnie z niezłych materiałów. Nie ma tu żadnych fizdrygałków typu, nie wiem, quick shifter, tego nie ma. Nie wiem nawet, czy jest dostępny, ale jeżeli jest dostępny, to można sobie go założyć, chociaż to zwiększa cenę. Tutaj dbano o to, żeby motocykl był, tak jak mówisz, sprawny, dający radochę, ale nie ma tutaj jakichś komponentów, które by kosztowały masę pieniędzy.
To też jest, też o tym chciałem powiedzieć, bo tak naprawdę ta cena absolutnie nie wynika z tego, że ktoś gdzieś chciał obtanić, jakieś części się jakby tam skrzypią, zgrzytają. Wszystko jest bardzo ładnie dopasowane. Te plastiki widać, że są bardzo fajnej, dobrej jakości. W ogóle design tego motocykla bardzo mi się podoba. Tak jak patrzyłem na poprzednie modele sprzed lat, to tam czegoś mi tam brakowało. Też na to uwagę zwracam, też to jest dla mnie istotne. Ten motocykl wygląda bardzo dobrze, naprawdę. I ta wersja czarna ze złotymi elementami również. Także też pod tym względem zwróciłem na to uwagę, sprawdziłem sobie, jak to wyglądało kiedyś i też według mnie wszystko tu się zgadza.
1050 dostał piątkę od Przemka. Jaka jest twoja ocena w tej klasie?
W tej klasie jeździłem, żeby być fair, jeździłem kilkoma motocyklami takimi turystycznymi i tak naprawdę w tym momencie myślę, że takie mocne 4,5 na pewno. Wiem, że w trasie, a do tego też są te motocykle w dłuższej trasie przy takiej mocy z plecakiem, w sensie z pasażerem, <laughs> plus z jakimiś tam z jakimś jeszcze bagażem, tej mocy może być troszkę za mało i może po prostu ta dłuższa jazda przy odpowiednich prędkościach trochę jednak męczyć. Te 10,50 u Przemka rozumiem, że jakby już daje radę na bardzo długich trasach, dlatego tutaj mocne 4,5 daje jakby z pełnym przekonaniem, że to na tyle zasługuje ten motocykl i to jest bardzo dobra ocena, bo rzeczywiście staram się patrzeć na to wszystko bardzo obiektywnie i często jestem krytyczny.
Powiem ci, że na motocyklu, który miał 50 koni, też VC, zrobiłem 40 tysięcy kilometrów i duże trasy i jakoś tam mi nie brakowało tej mocy, tu masz 70, więc nie bądź aż taki ambitny w tej kwestii. Wiem, że jeździłeś sprzętami trochę dużo więcej mocy. 70 koni naprawdę czarek wystarcza, szczególnie przy VC, bo tu jest moment. To daje radę. Dobra, dzięki ci wielkie za ocenę, dzięki za to, że pojawiłeś się kolejny raz w Motośladzie.
Ja również dziękuję.
Igor na wyprawę nad morze zasiadł za sterami T-Maxa 560. Pierwszy SMS, jaki od ciebie dostałem, brzmiał:
Boże, jak to idzie.
no właśnie, popatrzyłem na tego SMS-a, oczom nie wierzę. Profesor Igor na skuterze, a tu się okazuje, że to naprawdę robiło wrażenie.
Widzisz, jak rozmawiamy o skuterach, to się spodziewamy jakiejś pięćdziesiąteczki, 125 na prawo jazdy B. To jest 560 cm3. To jest silnik prawie jak ze sportowego motocykla. Do tego jeszcze bezstopniowa skrzynia.
Stoimy przy modelu zeszłorocznym, ty jechałeś na tym najnowszym, on się różni, jak powiedziano nawet w salonie, bardzo, nawet zupełnie inny wyświetlacz.
Tak, no tutaj mamy dwa okrągłe zegary. Tam jest wyświetlacz 7-calowy z bardzo ładnie dopracowanymi grafikami. Wygląda to po prostu rewelacyjnie. No i druga rzecz, więcej klawiszologii jest tak zunifikowane, scalone ze sobą. Bardzo, bardzo estetycznie popracowano nad tym, co kierowca widzi przed sobą. Też między innymi wprowadzono elektryczną regulację szybki, też z pozycji menu motocykla, możliwość łączenia się z telefonem. To jest jedyna rzecz, której tak naprawdę nie udało mi się tam uruchomić, tak, bo poszli troszeczkę naokoło w porównaniu do konkurencji. Natomiast jazda to jest czysta poezja.
Wiesz, przyglądałem się hamulcom, średnica tylnego hamulca to jest jak w normalnym sportowym motocyklu i to takim niezłym, z przodu dwie tarcze, moc.
Tak, do tego dodaj hamowanie silnikiem, no i już możesz pojechać po niemieckiej autostradzie 180 na godzinę bez większego lęku o swoje życie.
Tak, no bo to ma szansę zahamować, fajnie jechać. Pojemność bagażnika.
Duża, kask wchodzi i zostaje jeszcze miejsce. Ja zabrałem ze sobą kamerę sportową, drona z pilotem, aparat fotograficzny, ubrania na wieczór, kanapki na drogę i butelkę wody, także Tu.
No to jest, powiem ci konkretnie. Igorze, wrażenia z jazdy najważniejsze dla mnie są takie, jak to chodzi po zakrętach. Czy on się naprawdę ładnie prowadzi?
Jeżeli przyzwyczaimy się do tego, że mamy taką kruzerową pozycję za kierownicą, czyli nogi idące bardzo do przodu i wąsko przy motocyklu, no bo w kruzerze mamy jednak jak na tym foteliku ginekologicznym rozłożone troszeczkę, mając silnik między nimi, to tak, trzeba przełamać sobie ten lęk, że nogi, które zazwyczaj działają nam jak taki stabilizator, jak takie dodatkowe ciężarki po bokach, tutaj jednak troszeczkę mniej mają takich możliwości. Pokonując tę barierę psychologiczną, jedziemy jak na prawdziwym sportowym motocyklu.
Igor, motocykl, który dałby się spokojnie spakować też na wyjazd gdzieś dalej. Jesteśmy bezpieczni, jak chodzi o deszcz, który nas będzie zlewał z przodu, bo jednak kleczka to zasłania nogi. Czy miałeś deszcz po drodze?
Wyjeżdżając z Warszawy zaczęło padać, w okolicach Mławy lało tak, że założyłem na siebie przeciwdeszczówkę, przestało padać w okolicach Gdańska. No to cały czas jadąc autostradą, po tych autostradach, które jednak z naciskiem na to, żeby kierowcy się nie nudzili, są projektowane z odpowiednią ilością zakrętów, on te zakręty pokonywał i to nie to, żebym się stresował, tym dawał radę wyprzedzać pojazdy, ciężarówki, jak były jakieś remonty na drogach, tam troszkę kamyków się trafiało, sfrezowanej nawierzchni też dał radę. Bardzo dobrze, poprawnie zaprojektowany, no powiedzmy to szczerze, motocykl.
No tak, jest to motocykl ubrany w dużą niedźwiedzią skórę. To jest też taki sprzęt, który daje szansę. No byliśmy tu przed chwileczką, przyjechał znany bardzo człowiek, który mój kolega od wielu, wielu lat, który właśnie kupił ten skuter. On ma dużo jazdy po mieście, między telewizjami, w związku z tym czasami musi jechać w garniturze. I to jest pewna zaleta skuterów, że tutaj można jechać teoretycznie ubranym w garniturek, chociaż ja też tego nie polecam za bardzo, bo przy każdym małym nawet szlifie zaczynają się poważne problemy.
Ale można założyć zbroję pod garnitur. Wtedy wyglądamy wprawdzie jak członek rodziny Addamsów, ale jesteśmy bezpieczni. Z drugiej strony, zobacz, jak często zdarza się, że jadąc gdzieś za miasto zastanawiamy się, kurde, co ja zrobię z kurtką, co ja zrobię z kaskiem. Mamy na to miejsce. No, ja mam opatentowany sposób na linkę rowerową, którą mocuję po prostu do blokady na motocyklu, ale ile razy widzimy ludzi, którzy przyjechali pozwiedzać i targają to wszystko ze sobą, prawda? Skutery to rozwiązują.
Tak, no bo to jest bagażnik, to jest właściwie coś takiego jak taki motocykl obkuszony, a nie wiadomo gdzie. Zbiornik paliwa tam się gdzieś musi znaleźć, musi się znaleźć twój kask i parę innych rzeczy. Niektórzy jeżdżą takimi skuterami po zakupy. Ostatnio widziałem pod sklepem gościa, który przyszedł z takimi wielkimi torbami. Mówię, człowieku, co ty z tym zrobisz? A on zapakował do środka i odjechał, szczęka mi opadła. Dlatego jest to pewien plus posiadania skutera w mieście, ale jak się okazuje też w trasie. Igor, Jak mówisz o tym pojeździe, to powiedz mi, jak jest jego wysokością? Czy bez problemu sięgasz do ziemi, mając 1,80 m?
Bez problemu. On jest na tyle wąsko zaprojektowany tutaj, gdzie zazwyczaj nam nogi opadają do ziemi, że z powodzeniem można się podeprzeć, przynajmniej z jednej strony, z drugiej strony przynajmniej palcem dotknąć podłoża. Jeżeli chodzi o jazdę, zarówno, bo tu skoncentrowaliśmy się na tej turystyce, na tym, że jednak zrobiłem nim prawie 1000 kilometrów, ale jeździłem nim też po mieście. No i w mieście on sobie równie dobrze radzi, jak te dużo mniejsze od niego 125. Pozycja lusterek i kierownicy jest mniej więcej tak, że lusterka samochodu wypadają pomiędzy. Druga rzecz, spalanie tego sprzętu.
Właśnie chciałem pytać.
I ja byłem w szoku, jak zobaczyłem, po pierwsze, pierwszy raz byłem w szoku, że tak łatwo jest stracić prawo jazdy, bo odwijasz i on już natychmiast ma 100 na godzinę i on się rozpędza. Spojrzysz w dół, ma 140 na godzinę i się dalej rozpędza. 150 na godzinę i się dalej rozpędza na niemieckiej autostradzie. Natomiast spalanie przy tym w mieście 4 z kawałkiem, przy tych 140 na godzinę 5.
No to jest, powiem ci, dobry pojazd na te czasy. To teraz czas na jakąś ocenę. Od 1 do 5.
No on jest bezkonkurencyjny, tutaj dałbym 5 z wykrzyknikiem, także 5.
Tak wyglądała opinia profesora Igora na temat tego wykwintnego pojazdu zwanego skuterem firmy Yamaha. Dzięki wielkie, profesorze.
No ja się polecam niezmiennie.
Wyścigi motocyklowe to nie tylko nowoczesne motocykle, to nie tylko jakieś super technologie. Wyścigi motocyklowe to również klasyki. Słuchajcie, przepiękne motocykle z lat
75 rocznik.
75 rocznik.
Mój i jego.
Kierowca?
Też 75.
75. Słuchajcie, dwóch dżentelmenów z 75 roku, bawiących się bardzo dobrze w wyścigi.
Tak.
Tak naprawdę ścigacie się, tak? To nie jest parada, to jest wyścig.
Oczywiście dzisiaj to była rywalizacja o metry. O metry.
Słuchaj, ludzie często się zastanawiają, czy takim motocyklem da się jeździć szybko. Tor Poznań, jaki czas?
Szybko. 2,18.
Na motocyklu, który jest pojemności
2,18. Średnia 250. Średnia to jest 100 km na godzinę, ponad.
średnia ponad 100 km na godzinę wychodzi na kółku. To jest naprawdę bardzo szybko. Na motocyklu, który hamulce ma.
Ma.
I to zostawmy w ten sposób.
Ma.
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 Czy zawieszenie tutaj jest?
No jest, jest, jest.
Jest.
Z przodu, z tyłu, tak.
Występuje. Z tyłu.
Nie przeszkadza w ogóle w jeździe.
Słuchajcie, diagnosta twierdził, że stan jest nienaganny, więc zapewne działa.
Tak, tak. Działa.
Działa, natomiast co powiedziałbyś ludziom, którzy mają ładne klasyki, ale na przykład boją się ich wyciągnąć na tor, że sobie zniszczą, że to trzeba pod kocyk.
No szkoda.
Szkoda pod kocyk, szkoda koca.
Szkoda no nie, no pochwalić się tym i sprawić sobie przyjemność.
Koce to są dobre, ale na oponach.
Ale grzewcze tam już w Youngtimerach, tak, tak.
Tak. Słuchajcie, wyciągajcie swoje motocykle zabytkowe spod kocy, przyjeżdżajcie na tor, bawcie się.
Tak.
Ludzie, jak widzicie, w wieku no chciałoby się powiedzieć, odpowiednim dla odpowiednich motocykli, choć no nie miałeś możliwości jeździć tym jako osoba młoda, bo już wtedy ten motocykl miał swoje lata.
Odpowiednim, klasycznym, klasycznym. Nie, niestety już.
Już wtedy ten motocykl miał swoje lata. Słuchajcie, zapraszamy wszystkich. Co powiedziałbyś ludziom, którzy chcą zacząć? Jak to zrobić?
Spotkać ludzi, którzy wiedzą coś na ten temat, porozmawiać, znaleźć klub w swojej okolicy, nie stanowi to problemu. Jest wiele kontaktów w internecie, na Facebooku. Popytać się, popytać, popytać i dopiero wtedy zacząć coś robić. Znaleźć sobie bazę. Ja lubię samemu grzebać.
Bo to jest też przyjemność.
Jeżeli potrzebują kogoś z mechanika, tak, niech trzeba szukać, ale to, co jest pogrzebane, to po poprzednikach, ale utrzymuję ja go w stanie.
Słuchajcie,
Żaden mechanik mi tutaj nie dotyka.
fajne jest to, że można połączyć dwie pasje tak naprawdę. Pasję do mechaniki z pasją do ścigania i efekt jest jaki jest.
Oczywiście. No nawet jeżeli się ukończy zawody i czas nie jest znakomity, nie jest to pole position na kwalifikacjach ani na pudle, no to sama przyjemność z jazdy, że to przejechało, wytrwało, ja wytrwałem, maszyna wytrwała, opona przód, tył pozamykana, no gdzie na turystyku się nie da tego zrobić za bardzo, no więc jest bardzo fajna, dużo zabawy.
Bardzo fajna zabawa. Ja miałem przyjemność kiedyś jeździć w klasyku, zresztą na tym motocyklu. <laughs> Słuchajcie, no nie ma nic piękniejszego niż wyprzedzać. Czasami na treningach, jedziemy na jakieś kartingi, gdzieś tam ćwiczymy na tych naszych pięknych klasykach. I co robimy? Wyprzedzamy tam litry. To jest niesamowite. Satysfakcja jest ogromna, kiedy czymś tak, można powiedzieć, wiekowym można naprawdę rywalizować na takich mniejszych torach, bo tutaj wiadomo, na Poznaniu tego nie zrobimy, ale na małych kartingach, na treningach jesteśmy w stanie takimi malutkimi klasykami bardzo fajnie rywalizować z dużymi, dorosłymi motocyklami i jest fan.
Mhm. Tak. Mhm.
No chyba o to głównie chodzi.
Jest fan i jest o wiele bardziej bezpiecznie na drodze później. Bo to, co się tutaj przy tym nauczyłem, jak sobie przełożę na swojego litra, to zupełnie inna jazda. Zupełnie inna, bezpieczniejsza jazda.
Które miejsce dzisiaj?
Dzisiaj trzecie.
Trzecie miejsce. Słuchajcie, jedni mówią najgorsze, drudzy mówią najfajniejsze.
Nie ostatnie, nie ostatnie.
Zawsze gorzej można być czwartym.
Tak.
Wtedy jest kawałeczek do tego, żeby zdobyć tak piękną rzecz. Słuchajcie, jest puchar, jest impreza, jest zabawa.
Cieszę. Tak.
Dziękujemy bardzo i polecamy się na przyszłość.
Tak jest.
Kupujcie motocykle, jeździcie.
Zapraszamy, zapraszamy.
Słuchajcie, bo to jest najważniejsze, żeby na nich jeździć.
Dziękuję.
Gratuluję.
Dziękuję.
Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Yamaha.